Witajcie serdecznie, nazywam się Alicja Grzenik i razem z Dawidem Haraczem i Agatą Bochenek przygotowaliśmy z okazji tygodnia, y, tygodnia mózgu warsztaty online na temat presji i stresu, a dokładniej jak pozostać sobą w świecie pełnym presji i stresu. Także przygotujcie sobie coś do picia, kartkę i długopis i zaczynajmy. Zastanowimy się nad tym, czym jest presja, skąd się bierze i jak ją rozpoznać. Więc presja to działanie innych lub sytuacje, które zmuszają, zmuszają, skłaniają nas do działania. Często też presja jest najbardziej stresogennym czynnikiem. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach możemy zaobserwować duży wpływ społeczeństwa na osobną jednostkę. Są to ludzie, którzy mówią, jak masz się ubierać, jaki kierunek wybrać w szkole średniej lub na studiach. Osoby, które zarzucają ci zły makijaż, fryzurę czy nieodpowiednie zachowanie. Często sobie nie zdajemy z tego sprawy, bo nieraz to osoby w twoim wieku mówią ci, co powinieneś zrobić, jakie decyzje podjąć. Więc jak rozpoznać taką presję? Nie jest to łatwe z tego względu, że ludzie, którzy są ci bliscy, chcą twojego dobra i ich rady w większości są słuszne. Jednak w momencie, kiedy nie słuchają twojego zdania czy innej drogi rozwiązania, tylko naciskają na, na swoje i za wszelką cenę dążą do tego, aby postawić na, na swoim, wywołują w tobie tą presję. Przykładem może być spotkanie rodzinne i rozmowa na temat twojej przyszłości. Na przykład w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie studiuje się prawo. Nie powinnaś zostać lekarzem, czy nie powinieneś jeździć ciężarówkami. A jakby to brzmiało bez wywoływania presji? Studiowanie, pra-, pra-, studiowanie prawa jest kojarzone z naszą rodziną, jednak jeżeli chcesz, wybierz inną drogę. To jest twoje życie. Widzimy różnicę. Hm? Hans Selye powiedział, że całkowita wolność od stresu to śmierć. I całkowicie się zgadzam z tym zdaniem, z tego względu, że stres jest nieodłącznym elementem naszego życia i może stać się wbrew pozorom naszym sprzymierzeńcem. Zastanowimy się, czym jest stres, jak powstaje stres, jak go dzielimy, do czego może doprowadzić życie w stresie oraz jak sobie z nim poradzić.
Stres jest reakcją organizmu na warunki zagrażające, realne lub domniemane. I tutaj warto zaznaczyć, że osobami, które zapoczątkowały zainteresowanie reakcją organizmu na takie, na takie obciążenia fizyczne i psychiczne, był Claude Bernard, Walter Cannon i Hans Selye. I oni stwierdzili właśnie, że stres jest reakcją obronną organizmu, który podany jest na te obciążenia fizyczne, jak i psychiczne. Więc jak, jak to działa? Jak działa nasz organizm na te sytuacje stresowe? Więc wszystko zaczyna się od, od bodźca, czyli stresoru, który uruchamia reakcję ośrodkowego układu nerwowego, czyli O U N w skrócie, czyli percepcję stresu, a następnie są uruchamiane procesy fizjologiczne, czyli reakcje stresowe. Co to konkretnie oznacza? A więc tak, stresorem może być na przykład pytanie na sprawdzianie, na które nie znamy odpowiedzi, albo korek w momencie, gdy nam się śpieszy. Teraz te wydarzenia uruchamiają właśnie ten y, ośrodkowy układ nerwowy, ten O U N, ponieważ w nim znajduje się mózgowie, a co za tym idzie rdzeń przedłużony, w którym znajdują się ośrodki kierujące odruchami bezwarunkowymi, takimi jak regulacja pracy serca czy ciśnienie krwi. W wyniku czego uruchamiają się reakcje stresowe, na przykład przyspieszenie pracy serca czy rozszerzenie oskrzeli, co daje nam przyspieszony oddech. Cannon stworzył taką, nazwał reakcję walcz i uciek- lub uciekaj. I jest, jest to traktowane jako mobilizacja organizmu, który w odpowiedzi na spostrzegane zagrożenie przygotowuje się do aktywności mięśniowej niezbędnej zarówno podczas ucieczki, jak i walki. Dzięki uwalnianej z rdzenia nadnerczy adrenalinie i noradrenalinie możemy obserwować wzmożoną akcję serca, przyspieszony oddech, wzrost napięcia mięśni szkieletowych czy odpływ krwi z trzewi i skóry. W ten sposób organizm przygotowuje się albo do walki, albo do ucieczki. Mamy dwa rodzaje stresu. I jeżeli dzięki stresowi możemy, czujemy się zmobilizowani do działania, na przykład przez narzucone terminy, mówimy o eustresie. Jest to moment, gdy jesteśmy w stanie sprostać trudności, z jaką przychodzi nam się zmierzyć. Gdy ta trudność jest dla, nie, dla nas wyzwaniem, a nie kryzysem. Natomiast mówimy o dysstresie, kiedy przerasta nas zdanie, zadanie, jakie musimy zrobić. Czujemy się obciążeni i wyczerpani. Właśnie przy długotrwałym dystresie od, odczuwamy takie obciążenie, wyczerpanie, brak siły, zmęczenie. Musimy jednak pamiętać, że w momencie, kiedy mamy eustres, przez długi czas również to będzie prowadzić do wyczerpania organizmu.
Jakie są konsekwencje? Przede wszystkim są to choroby. Są to choroby sercowo-naczyniowe, zwłaszcza choroby wieńcowe, zawały serca, nadciśnienie. Wskazuje się, że duże poziomy katecholamin oraz glikokortykoidów przyczyniać się mogą do miażdżycy, a więc znacznego zwężenia światła naczyń krwionośnych, w tym naczyń wieńcowych, wyższego ciśnienia, co w konsekwencji sprzyja atakom, jak i zawałom serca. Zaburzenia układu trawiennego, szczególnie tutaj mam na myśli wrzody trawienne, występujące w stresie nadmierne wydzielanie soku żołądkowego, przy też predyspozycjach genetycznych może powodować nadżerkę ścianki żołądka. Dolegliwości mięśniowo-szkieletowe, ponieważ stres powoduje wzrost napięcia mięśni prążko-, prążkowanych, gdy zaś skurcz mięśnia utrzymuje się długo, zmniejsza się, zmniejsza się do niego dopływ krwi, a jednocześnie wzrasta ilość produktów przemiany materii. W konsekwencji pojawia się niestety ból. Podobny mamy też mechanizm w niektórych y, bólach głowy. Zmniejszenie odporności immunologicznej. Niedawne badania wykazały, że mózg, a więc i odbierane przez niego bodźce psychospołeczne, mają wpływ na funkcję układu immunologicznego. Dzieje się tak albo przez układ autonomiczny, który unerwia narządy układu autonomicznego, między innymi jest to szpik, grasica, węzły chłonne albo droga hormonalna. Limfocyty T i B, które odgrywają podstawową rolę w odporności organizmu, mają bowiem receptory wrażliwe na hormony stresu, adrenalinę, noradrenalinę, glikokortykoidy i inne. Stwierdzono, że stres psychospołeczny może wpływać na obniżenie różnorodnych aspektów odpowiedzi immunologicznej, na przykład na podział i dojrzewanie niektórych form limfocytów. Dlatego też mamy nową, pasjonującą dziedzinę wiedzy zajmującą się relacjami między psychiką, układem nerwowym i immunologią i nazwano ją psychoneuroimmunologia. Obniżenie odporności immunologicznej zwiększa prawdopodobieństwo pojawienia się najróżniejszych chorób, od wirusowych, bakteryjnych czy degeneracyjnych. O obniżeniu odporności immunologicznej, między innymi pod wpływem stresu psychospołecznego, upatruje się też ważny mechanizm pojawienia się chorób nowotworowych. Kolejnym takim aspektem jest zmniejszenie hipokampa i upośledzenie zapamiętywania, uczenia się, ponieważ przewlekły stres może doprowadzić do generacji dendrytów jego neutronów. Dlatego czasem nie potrafimy się czegoś nauczyć. Kiedy przez kilka miesięcy żyjemy w stresie, to potem no niestety mamy upośledzone to zapamiętywanie czy uczenie się.
Psychologiczny wymiar stresu tutaj też mamy. Tutaj mówi się przede wszystkim o silnych i negatywnych emocjach. Często te emocje odczuwamy po prostu jako dyskomfort. Warto tu również wspomnieć o zespole ze stresu pourazowego. Jest zazwyczaj diagnozowany u weteranów, ofiar wypadków komunikacyjnych, gwałtów i napadów rabunkowych. Objawy charakterystyczne dla zespołu stresu pourazowego obejmują niekontrolowane nawracanie wspomnień o sytuacji traumatycznej, zaburzenia postrzegania, zmiany wzorca snu, napady lęku i depresję. I przyczyną tych zaburzeń jest, przyczyną tego jest zaburzenie funkcjonowania między innymi układu limbicznego i współczulno-nadnerczowego. Mamy te konsekwencje psychologiczne na poziomie emocji. I tutaj mam na myśli lęk, niepokój, złość, wrogość, poczucie samotności, izolacji, zniecierpliwienie, jak i również uczucie onieśmielenia, zakłopotanie, niemożność relaksu, poczucie samotności i izolacji, depresję i ogólne poczucie też bycia, bycia nieszczęśliwym. Na poziomie poznawczym mamy problemy z pamięcią, obniżenie koncentracji, gonitwę myśli, zmniejszenie kreatywności, obniżony poziom obiektywizmu i krytycyzmu, trudności z podejmowaniem decyzji i na przykład też nieadekwatną ocenę aktualnej sytuacji i ich przyszłych następstw. Więc jak poradzić sobie ze stresem? Na początku musimy sobie zadać kilka pytań i na nie odpowiedzieć, dlatego jeżeli chcecie, warto sobie w tym momencie właśnie przygotować coś do pisania i możecie to sobie pisać teraz lub później w momencie takiego wyciszenia, kiedy będziecie sami ze sobą spokojnie nad tym pomyśleć. Tutaj trzeba się zastanowić, jaką mamy wiedzę na temat stresu, jak się z nim czujemy. Musimy się zatrzymać nad świadomością naszego ciała podczas stresu, przed tym stresem, po tym stresie, gdzie odczuwamy spięcia, czy mamy sucho w gardle, czy uginają nam się nogi, czy na przykład mamy bóle pleców lub dziwne uczucie w żołądku. Gdy już uświadomimy sobie, gdzie stres się objawia u nas, to możemy przejść dalej. Trzeba się zastanowić również nad tym, dlaczego odczuwam ten stres, co go wywołało. Czy stresory są w rodzinie? Na przykład, czy jest to rozmowa z kimś z rodziny, czy opieka nad rodzicami, nad dziećmi, w relacji z przyjaciółmi, czy masz od nich wsparcie, czas spędzony z nimi w pracy, Jaka jest ta praca, jakie są Twoje oczekiwania, co dostajesz, co dajesz. Tak samo jeżeli chodzi o szkołę. Warto też zwrócić uwagę na nas samych. Czy stresuję się tym, że nie mam wystarczająco czasu dla siebie, by robić to, co kocham? Czy wystarczająco dbam o swoje zdrowie i się wysypiam? Czy dobrze traktuję swój organizm przez dostarczanie mu odpowiednich witamin i związków wraz z pokarmem? Dlaczego warto się zastanowić nad przyczyną stresu? Bo może Ci się wydawać, że masz problem w szkole z nauką poprzez zbyt duży, zbyt dużo zadań lub pracy, a tak naprawdę kłótnia z rodzicem, przyjaciółką czy partnerem może doprowadzić do tego, że ciągle myślisz o tej sytuacji oraz o osobie, czego skutkiem jest brak skupienia na czynnościach, które musisz wykonać. Warto sobie też w kalendarzu lub notatniku w telefonie zaznaczać, o której godzinie oraz w jakiej sytuacji odczuwasz symptomy stresu. Pomoże Ci to dokładnie zanalizować Twoje stresory. Trzeba pomyśleć również o tym, czy mamy wpływ na te sytuacje, które powodują u nas stres. Bo w momencie, kiedy jest zdarzenie stresowe, musimy sobie zadać pytanie, czy mam wpływ na sytuację, czy mogę kontrolować zdarzenie, czy zmiana jest możliwa, czy chcę się z tym zmierzyć. Jeżeli odpowiedź brzmi nie, to koncentruję się na sobie, na swoich emocjach, na swoich myślach, rozmawiam sam ze sobą, tak? I teraz tak, możemy się wspierać. Sami, możemy wspierać sami siebie poprzez gromadzenie zasobów, które później, w późniejszych, kolejnych sytuacjach stresowych pomogą nam uniknąć te źródło stresu. W gromadzeniach zasobów tutaj trzeba myśleć o, o dystansie, o optymizmie, tylko y, mając na myśli optymizm, war, y, trzeba też pamiętać o krytyce, tylko żeby ta krytyka była racjonalna, tak? W momencie, kiedy na te pytania odpowiedzieliśmy twierdząco, to kon- koncentrujemy się na stresorze, czyli na tym czynniku, który spowodował u nas ten stres. Próbujemy go zamienić lub usunąć. I tutaj wspierającą formą radzenia sobie będzie koncentrowanie się ponownie na sobie, na swoich emocjach, myślach. Wzmacniam zasoby już istniejące i gromadzę nowe, czyli znowu rozmawiam ze sobą, staram się myśleć inaczej, staram się wyciągać wnioski. Wiem, że te sytuacje są przejściowe. Jakie są sposoby radzenia ze stresem? Znajdź czas tylko dla siebie, bez wyrzutów sumienia, bo to jest bardzo ważne, że wiele ludzi myśli, że nie może wziąć długiej kąpieli, czy nie może wyjść samemu na, na spacer, czy po prostu nie robić nic.
Spacer w lesie lub wspinaczka w górach dostarczy Ci niesamowitej energii, a śpiew ptaków, zapach natury od razu poprawi Ci humor. Uprawianie sportu nie tylko spowoduje wyrzut endorfin, czyli hormonów szczęścia, ale jednocześnie dostarczy Ci niesamowitej energii i zadba Twoją kondycję i zdrowe ciało. Jeżeli sobie z czymś nie radzisz, nie bój się rozmawiać z osobą, która jest dla Ciebie ważna. Nie izoluj się od, od innych, pozwól sobie na chwilę słabości i bliskości, jeżeli tego potrzebujesz. Tylko pamiętaj o tym, żeby nie mieszać życia prywatnego z zawodowym. Jeżeli masz problem, to owszem, mów o tym, co cię boli, co było w danym dniu złe, co ci sprawiło radość, przykrość. Tylko nie przekładaj swojej złości z pracy czy, czy szkoły na bliskich, bo spotęguje to tylko twoją frustrację. Mamy również metodę relaksacji. Jest to na przykład koncentracja na oddechu. Jak sama nazwa wskazuje, pozwoli nam się skupić na wydechu i wdechu, dzięki czemu bardziej świadomie będziemy oddychać. Relaksacja Jacobsona z kolei ma na celu skupienie naszej uwagi na poszczególnych mięśniach, a trening autogenny Schulza na wyciszeniu i rozluźnieniu organizmu. Wszystkie te metody znajdziecie w internecie. Możecie też po prostu sobie załączyć do tego relaksującą muzykę albo samą muzykę. Możecie uprawiać też jogę, bardzo wycisza organizm, uspokaja. Pamiętajcie, że wbrew temu, co ludzie mówią i czego od was oczekują, możecie być sobą. Nie stresujcie się tym, że wasz plan A nie wypalił, bo nawet gdy nie macie planu B, to życie stworzy wam taki piękny plan, że będziecie za niego wdzięczni. Tylko uzbrojcie się w cierpliwość, bo zanim to zrozumiecie, może minąć trochę czasu. Pozwoliłam tu sobie też wkleić zdanie mm, Michała Anioła, który powiedział, że największym niebezpieczeństwem dla większości z nas nie jest to, że mierzymy za wysoko i nie osiągamy celu, ale to, że mierzymy za nisko i cel osiągamy. Ja to odbieram tak, że właśnie w takim świecie, gdzie ciągle nam ktoś mówi, co mamy robić, jak mamy żyć, jak się mamy ubierać, po prostu możemy y, czuć, y, możemy się bać mierzyć wyżej, bo będziemy się bali opinii innych ludzi, y, ich zdania na ten temat. Ale nie bójcie się tego, bo lepiej y, sięgać po to, co chcecie, nawet jeżeli to jest bardzo wysoko, niż nie próbować, bo wtedy będziecie do końca życia żałować. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. No i mam nadzieję do usłyszenia, do zobaczenia.